Już na dobre zaczęły się wakacje. Widać to na każdym kroku. Chociażby po pogodzie, uśmiechniętych dzieciach biorących udział w półkoloniach lub grających w piłkę na boisku, no i oczywiście po zamkniętych szkołach. Gdzie w tym roku młodzi ludzie będą spędzać wakacje?
Wyjeżdżam nad morze. I jadę z babcią właśnie.
W domu zostaję.
A ja wybieram się na pielgrzymkę do Częstochowy, pomodlić się za maturę, ponieważ będę w klasie maturalnej.
Do Do rodziny.
W góry, Nad morze. Nie wiem.
A wy gdzie idziecie?
Ja zostaję w domu.
No tak w kilka miejsc generalnie. No jadę do Puszczy Noteckiej. Jeszcze na Hel. A potem się zobaczy.
Wakacje wakacjami, ale podczas tej wolności nie można zapomnieć o rozsądku i swoim bezpieczeństwie, o czym powinno się pamiętać.
Jeżeli będą w mieście, to szczególnie chodzi tutaj o bezpieczeństwo ruchu drogowego, o przechodzenie na zielonych światłach i tym podobnie. Natomiast jeżeli będą brały udział, czy będą znajdowały się nad jeziorem, nad różnymi obiektami wodnymi, no tam powinni przestrzegać przepisów, jakie tam na danym kąpielisku obowiązują. I nie wolno im przebywać w miejscach niedozwolonych do kąpieli.
Kąpać się przede wszystkim w jakiś, gdzie jest ratownik, no, w bezpiecznym miejscu po prostu, nie? Nie gdzieś w jakichś różnych dziwnych miejscach.
Przede wszystkim powinni uważać, żeby nie wchodzić do wody rozgrzane. Od tego są matki, od tego są rodzice, żeby zadbały, żeby dzieci po prostu mogły bezpiecznie się kąpać.
Przede wszystkim z kim spędzają ten czas i nie spędzać go z osobami obcymi. Znaczy tu przede wszystkim nie dzieci, a rodzice powinni zwrócić uwagę, z kim te dzieci, pod czyją opieką zostawiają dzieci. No i właśnie to jest rola opiekuna, a nie do końca dziecka.
Marek Korbanek, dyrektor Zespołu Szkół nr 7 z osiedla Zwycięstwa, podczas zakończenia roku szkolnego też poruszył sprawę wakacyjnego bezpieczeństwa.
Pamiętajcie, że na wakacjach też może się coś wydarzyć. Pamiętajcie o swoim bezpieczeństwie, bo życie ludzkie jest bardzo kruche i króciutkie. Nie warto go jeszcze skracać przez jakąś głupotę. Czyli pamiętajcie o tym bezpieczeństwie tam, gdzie będziecie w tych miejscach. Pamiętajcie też o bezpieczeństwie obecności z dorosłymi. Nie wszyscy są przyjaciółmi. Pamiętajcie o tym, bo znajdziecie się na pewno w różnych sytuacjach. Dmuchajcie czasem na zimne, tak żebyśmy się tutaj we wrześniu z powrotem spotkali.
Pamiętajcie o tym i uważajcie na siebie.